Zombie Apocalypse.
Siemka widzowie. Fiacik jest zaparkowany. Będzie czekał na testy z pługiem. Może dzisiaj tak bardziej coś o trollu. Kto zgadnie, co zostało zamontowane przy trollu? Kto zgadnie? Chłodnica oleju.
O kurwa!
Jest wentylator zamontowany, chłodnica. Taką ramkę my tu zrobili. Całe mocowanie tu my przyspawali do, do tego. Tu my blaszkę, kawałek profila, profila, winklówkę. Trzymo jak skurwysyn. Tu idzie powrót właśnie od, od rozdzielacza. Idzie tędy, kolanko jest dane. Tędy, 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 tędy. I wchodzi do chłodnicy. I później z powrotem wchodzi przez ten filterek. Niby co ma to czyścić. Tutaj właśnie. I tu jest zbiornik czysty, olej jest czysty, filterek jest wyrypany i, i jest git. Pompa też jak widać nowo, bo tamta pierdykła. Widać jakoś. Helmet. Kabel to oryginalny idzie kabel od wentylatora, no to coś takiego. Już trzeba będzie jeszcze zrobić właśnie na podpięcie do traktora, żeby to było. Wentylatorek się ładnie będzie kręcił. Czyli przełącznik zrobić na wolne, szybkie i najszybsze. Takie coś. I powinno być. Śrubę na zmianę mam, bo nie ma, to jest wyrypane w środku, yy, przyblokowane. Yy, śrubę na zmianę mam yy, w tym, w traktorze, to jak co, to się wymieni. Yy, modyfikacje też były, bo ja był ciężki gnój, także się nawet nie dało yy, tymi krabem, czy to widłami do gnoju, tymi pazurami się nie dało. A tymi tam ramię delikatnie wzmocnili tam u góry, żeby to nie chciało czasem pękać, nie? Bo to lepiej zapobiegać niż, niż leczyć. Tu z tymi wężami też trzeba będzie dojść ładu trochę, żeby, Bo jest tak, że przy skręcie dochodzi właśnie tutaj do, do tego momentu, nie, żeby nie, nie kurcyło tego całego węże tak dane. To było też nowe kupywane, bo tam to była dziura, owal. No i, i tak to jest. Uchwyt z drugiej strony jest tak zrobiony, skręcony, ścisło fes, bo to nie ma drgań, nie ma nic, to, to będzie. Chłodnica powinna zdawać egzamin. Zobaczymy w późniejszym czasie. dziesięć na godzinę, trzydzieści pięć. No bo tu jako tako, ja by robił cały dzień, no tu jest zbiornik za mały, nie, nie schłodzi tego oleju i przez to jest właśnie dana chłodnica, żeby, yy, żeby, żeby ten olej schładzała i, i powinno być. Spawy wytrzymują, wszystko tutaj wytrzymuje elegancko. Tu więc nic nie było kombinowane. Jest taki jak jest, nie jest nowy sprzęt. Także widzimy się za chwilę przy testowaniu brony wirowej Maschio. Próbowali Maschio Fordem, pospinali my tę siewkę. To my już też zrobili Fiatem wcześniej. Trzeba jeszcze poustawiać. Mamy betonioka z przodu jeszcze dali. O, o.
O ja pierdolę!
Co się sieje? Rzymkę chyba. A, cyknął mu pobiega. I tak jeszcze traktor nie rozgrzony. Dopiero to spięte, to pospinane.
No tak to robi, no. I tak jest trochę krzywo. To tu my przyjechali Fiatem wtedy. Musieli jeszcze tę blachę z tyłu, co jest właśnie za, za broną, podnieść, bo robiło właśnie takie fałdki. Właśnie takie fałdy robiło. I teraz na razie widać, że tu nie, nie robi, nie? Takie małe testy. Także trzeba było jeszcze dwie, dwie blachy obciążników dołożyć z przodu tych oryginalnych. I tym betoniak. Siewka niby pusto, ale to będziemy widzieli. Ta brona jest przez to cień, ci, te grubszą, nie? Bardziej masywniejszą i, i przekładnie ma, ma większą, cięższą przede wszystkim. A, a tam dziury są jak, jak nie wiem to. No, może wałek przełączę. No to jeszcze nie wiadomo jak ustawione, czy na pięćset czterdzieści, czy na tysiąc. Teraz widocznie ma na pięćset czterdzieści, no to teraz ma lżej, nie? No bo to też wałkami się trochę różni, nie? Daje radę. Co by nie dał rady. Siewka dwa i pół metra, brona dwa i pół metra. To jeszcze tam są noże pordzewiałe, niedotarte, to też będzie ciężko szło. To też się nie ma co dziwić. To tak samo jakby pługiem wjechał. Z zardzewiałymi odkładnicami w ziemię i, i by było wiadome, nie? Co by to było. Jaki ciężar. Dobra, przejdziemy trochę tam do, do Stasia. Nie będę opowiadał. Nie ma co. To trzeba popatrzeć jak jedzie, nie?
I pięknota robi. <laughs> I kurwa. A na razie tak pospinane to się jeszcze powyreguluje, bo przód brony może być za wysoko i będzie za głęboko brało i nic z tego nie będzie. Także nic. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.